Siemanko widzowie, lecimy z nowym odcinkiem. Na początku rozlosujemy jednego z widzów, który zostawił komentarz. Losujemy. Zixback, Goat, odcinek, komentarz. Gratulacje, wygrałeś AWP, która była w giveawayu. Oczywiście skin będzie wysłany jak najszybciej się uda. Od razu jak minie trade ban, to skin będzie wysłany. I teraz przechodzimy do odcinka. Będzie otwierał jeden z widzów, mianowicie Paco. Przygotował mega opening, w którym będziemy robić kosę z początkowy budżet 330 zł, więc dobry, dobry budżet startowy, bardzo dużo z tego można wyciągnąć, więc tutaj kosa może bardzo fajna polecieć na samym końcu. Możesz się przywitać i lecimy z odcinkiem.
Siemanko, siemanko. Dobra, to co, zaczynam od handlarza bronią, nie?
No.
To co, na strzała to walę te 14, nie?
Ta.
Zobaczymy. O, 11 zł.
11. No, bezgwiazdkowy skinek.
No to tak średniawka, dobra. Uszykowałeś coś tam?
Tak.
No to drugi.
Przygotowałem na wstępie taką trochę grubszą batelkę. Jest Striking Ninja na buście. Potem Ninja na buście.
No, no.
I to też na buście, no.
Na buście. No,
Kerst na buście.
no.
I Ruthless na buście. Co prawda klasyczna. Skrzynki oczywiście z odcinka z polecania batelek.
Standardzik na dwóch?
Tak, standardzik. Myślę, że standardzik dzisiaj może oddać.
Dobra.
Lecimy w standardzik.
Czekaj. O, już ktoś wjechał.
Okej. Na razie jest skromnie, skromnie bardzo.
Oj, nie wiem. Takie, no. Bardzo skromnie bym powiedział. Oj, oj.
Oj, dobra, ale to jest do comebacku. To jest 100 zł różnicy, to jest do comebacku.
Jest, jest. Jak zawsze, wiadomo.
No, jest okej, jest okej.
Czarny laminat. Jest tam.
Mogło w lepszym stanie dać. I...
A, lipa. Lipa.
Kurwa, nie, nie, nie.
A, nie tym razem, nie tym razem. Nie wiem, zostało 170 zł.
Nie to, nie to. Dobra.
Czy rozbijamy to na dwa, czy...
Można jeden dev case. Na dwa to rozbijmy. Jeden po prostu dev case za połowę budżetu jest akurat. Dev case'y bardzo ładnie mogą dać.
Dobra. Na dwóch?
Tak, dwóch standard raczej. Szybka batelka.
I on.
Powinno być. Jest, jest, jest dobrze, jest dobrze.
A ja. No ale taka mała zwrotka niestety.
Powoli, powoli wracamy. A jakby jeszcze raz dać tego dev case'a, tylko przed tym Ruthless i Danger dołożyć.
No.
Danger i teraz dev case.
I standardzik?
Tak, standard. Na dwie.
Będzie jeszcze 50 zł na jakąś batelkę i... No, na razie słabo.
To słabo. Słabiutko. Danger czasem oddawał, nie?
No Danger ładnie potrafił sypnąć. I jest dobrze.
O, i teraz oddał!
Jest dobrze.
Kurde, jakby to...
No w lepszym stanie musiało być.
Bo to jest coś...
Jest okej, jest okej, jest okej.
Ale chyba ja.
Jest okej, bardzo dobrze, dobrze, dobrze.
200.
Jakby może jedną mocniejszą spróbować jakąś skrzynkę.
Pomału wracamy. Jeszcze 100. No, jaką?
Lunar?
Można. Jedną ten?
Jeden lunar. I resztę jeszcze na...
Standard na dwóch?
Tak, tak, standard. Lecimy w te standardy. Tutaj z Lunara ładnie potrafi sypnąć.
No wiem, wiem. Oj, nie wiem.
No...
Aj, słabo.
Kurwa, nie.
Ale nawet zwrotki nie było znowu.
Nie, nie, nie. No coś tu nie gra, coś tu nie gra.
No nie gra, nie gra. Dobra, to dawaj jeszcze. 107 zł zostało.
Water Elegant?
Water i elegancik.
No, może spróbujmy inne skrzynki właśnie, tych, których jeszcze dawno nie było.
Dobra. Standardzik?
Może standard, tak?
Na dwóch?
Na dwóch.
Dobra. Zobaczymy, co tu wyleci. Oj, to słabo.
O, słabo, strasznie.
Kurwa, no nic nie leci z tych skrzynek, nic nie leci. Nie.
O, może to coś...
Nie, kurde mać.
Nie! 7 złotych.
Dobra, zostało 13 zł.
7 złotych zabrakło.
No, 13 zł zostało.
Ja pierdolę.
Co z trzynastki zrobimy?
Dwa embery?
Na dwóch?
Na trzech może?
Na trzech, okej.
Jakby taki redlinik poleciał, ładnie by się budżet podbudował.
No, ale nie tym razem.
No na razie równo, ale kurwa jest lipa. O, może dobry stan?
Nie.
Nie, kurwa. Factory New jeszcze jakby dało, to może by można było coś powalczyć.
Dobra. Niestety. Niestety przegrana. Ale chyba coś jeszcze
Low case'ik na czterech, underdog. I w boty.
można, no.
Może M4 poleci? 5 dyszek. Może, może.
Nie.
Ale... O.
No wygraliśmy, ale to 2 złote. <laughs> Z dwójki robimy ten.
No, indirect.
Dobra, to robimy.
<laughs> Indirect underdog.
Dobra. Na czterech underdog. A ja już szykuję blika kolejnego i... <laughs>
O.
Ale bardzo marnie, bardzo dzisiaj marnie to daje.
Mam nadzieję, że nie trafię tego kurwa tego.
Nawet nie było widać za bardzo potencjału tutaj.
Tu wracamy, no ale co z tego? 5 zł.
<laughs> No to lecimy dalej.
<laughs> Piątek to co, najdroższą za piątkę?
No.
Patrz, na C4 trafi. Starczy akurat.
Dawaj, no.
Otwierałeś to kiedyś?
No nie, ale widziałem, jak ktoś robił batelki na to C4, tylko że na Jester Mode i tam fajnie dało chyba za ponad 100 skina.
Zobaczymy. Nie.
O? Chyba? Nie.
Nie.
Pepe Bizon, niestety.
Wygrał. No niestety. Moment. Trzeba zrobić ten. Doładowanie. Tutaj wpisujemy kod. Jaki ty masz Woszyn, nie?
Woszyn, no.
No. Aktywujemy. Niech będzie tyle. Dobra. Handlarza zrobimy.
Okej.
Oj, 15.
15 złotych.
290. Dobra, no co?
No ja myślałem o tym, żeby Beasta spróbować. Za połowę budżetu jest Beast akurat. Beasta też jeszcze nie było.
Na dwóch standard?
No.
Okej.
No musi siąść.
Dodałem, o, wchodzi ktoś. Gacuś. Ja.
Kurwa.
Taki syn.
Remis. Ja pierdolę, remis.
<laughs> Ej, ale mój ładniej wyglądał.
No jak to jest możliwe?
Nie wiem, mój ładniej wyglądał.
A trzeba tu przypierdolić.
<laughs>
Anarchii? Za 210? No już coś musi dać.
Anarchii? No dobra. Standard?
No bo to jest niemożliwe, żeby tak nie dawało.
Dwóch?
No standard, standard, no.
Standard dwóch? Jakby ten butterfly dropnął, no.
Aż się w głowie nie mieści.
Nie wiem, czy ktoś na to wejdzie.
No.
Ja.
O, jest. Jest git. Nie!
Nie no on!
Co? Nie! Kurwa, 7 złotych znowu.
Nie. Dobra, 41.
Ja pierdolę, jaki pech.
41, 66.
Ninja na buście?
O.
No kurwa, nie wiem. Nie wiem. Musi, musi, kurwa.
Na czterech?
No, może?
Dobra, a jak wygramy, to wygramy, jak nie, to nie, no. <laughs> Stawiam boty, bo tu dopóki ktoś dojdzie, to...
No ja pierdolę.
No i chuj. <laughs> No nie.
No ja pierdolę i tak dało. Bot i samo.
Sebastian. Wykończysz mnie.
Ja pierdolę, co jest? <laughs>
Kurwa, jak teraz nie ten, to kończymy tą znajomość.
No to już ostatnia <laughs> wpłata.
O!
O! O!
No, tak można wracać.
No dobra, no dobra.
Zostało trochę ten zwrotki.
400 złotych. Myślisz, że Radiation się czai na ciebie?
No. Nie. <laughs> Nie. Myślę, że nie czai się na mnie. Myślałem, żebym to rozdzielił, wiesz?
Okej. To może znowu spróbować skrzynek, których jeszcze nie było. Cyber i Gateway Case.
No.
Tutaj jest cyber i niżej jest Gateway, ten worek taki. Po lewej.
A, tu.
No.
No, okej. Na dwóch?
No, na dwóch, standard.
On.
Oj, oj, oj. Niedobrze, ale to jest jeszcze do wrócenia.
Słabiutko, bardzo słabiutko.
I...
Nie.
Może?
To jest za tanie.
Nie.
To jest tanie, bardzo tanie. 280. No.
Niedobrze, niedobrze.
Ty, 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 ty. <laughs>
Kurwa, Frostbite Vaporwave i na Underdogu, na dwóch.
Może. To jeszcze dycha została, to coś dorzucimy na dychę.
No.
Którą?
Gold Case? Tu po lewej jest.
Nie wiem, czy starczy? Akurat starczy, no.
No.
Na underdog na dwóch.
Na Underdog na dwóch, no.
To będą superkonduktory przecież teraz u mnie.
Nie, u niego na pewno. Albo USP Printstream.
U mnie będą.
Dawaj, dawaj.
No.
Kurwa mać, no. <laughs> Teraz.
Nie.
No nie.
Widzisz, co ty ze mną robisz.
No nie.
Widzisz. Wykończysz mnie finansowo. Wykończysz mnie finansowo, Sebastian.
Ja pierdolę.
Dobra, ostatni kurwa raz próbuję. Za stówę. I więcej nie, bo mnie rozpierdoli, nie. <laughs> Co robimy?
Ja. Może jakieś mniejsze skrzynki?
300, 500, 500. Na razie jest 800 w pizdę, więc git. No.
No. Jakby spróbować mniejsze skrzynki może.
120 jest. To dawaj.
Dwa neon case'y na buście.
Neon?
No.
No.
Dwie plagi na buście.
No.
I trzy toolboxy na buście.
Okej. Na dwóch?
Tak, standard.
Standard?
No.
O, ktoś wszedł już. No, syf.
Okej, okej. O kurwa, Factory New!
<laughs>
Nie. Nie.
Drugi.
Nie, no to się nie dzieje. I Factory New też.
Weź mnie, nie wkurwiaj mnie. Nie wkurwiaj mnie.
Nie, dobra. <laughs> To już są jaja akurat. Niemożliwe to jest. Kurwa, jeszcze jakby to był jakiś Gamma Doppler.
Nie denerwuj mnie.
Może?
To by musiał być jeszcze Emerald, wiesz? Ja pierdolę, nie. Jeszcze mu podbiłem.
Ja pierdolę, no. Dwa razy Factory New.
Dobra, chuj. Do góry. 234.
Kurde. Nie wygląda to dobrze na razie.
No nie wygląda, racja, no.
Totally not a case.
200.
Niby jeszcze nie był otwierany. Za 210 jest. Na lewo od Radiation.
No, no nie był. No to dał jakąś za dwie dychy i tą otworzymy i...
To za dwie dychy. Może Howl? Howling Down?
No i ktoś trafi naklejkę za 6000 i... <laughs> Underdog czy standard?
Przed chwilą, kurwa, no nie wiem, bo ani tu, ani tu nie oddaję.
Dobra, standard.
<laughs> Dobra, dawaj teraz. Te Katowice.
Mhm.
Nawet nie musi być holo. Nie musi być 2014, 2015 jak jest w ogóle tam. O, kurwa.
No. O. Ale syf. Kończymy na ten odcinek.
Nie wiem, co powiedzieć, tak szczerze.
Na tym kończymy odcinek.
Nie wiem, co powiedzieć.
Nie, nic lepiej do mnie już nie mów. I co to jest kurwa za 8? Oj to.
No, trochę boli to.
Chuja to.
Boli, boli.
Nawet to w pizdę. Chłopie, za 6 zł kurwa obywatelka nawet w pizdę. Koniec. O, wypłacam sobie jakieś skinki. A jeszcze tu mam coś za 7300, to sobie to kurwa wezmę i sprzedam i opierdolę. Trzy dychy.
No jakby spróbować w te medium case'y na booście?
O,
5. 5 medium case'ów na booście.
5 medium?
I w underdoga na trzech. Underdog.
Na 4.
Dobra.
Tylko wiesz, że to Asimov mi dropi, nie?
Może nie? Okej. No, mogło być lepiej.
To się zwrotki nie będzie. Albo wykurwi mi w ostatniej skrzynce skina takiego, że mi się głowa w dupę schowa.
No dobra. I... Kurwa. Dobrze. <laughs> Okej. Może tak trzeba zrobić właśnie.
No to co teraz?
Ile mamy? 80. Kurwa, 4 groszy zabrakło.
1, 3.
To... No i jeden boost Ember. I do tego 4 boost neony.
Ember? No.
I to w underdoga.
Na 4?
No może być na 4.
O, i sam mu dropnij, kurwa, chociaż raz coś.
Dobrze, dobrze.
No nie tak dobrze, kurwa.
Jeszcze dużo skrzynek. Kurwa. No. Blisko, blisko. Wszyscy są blisko mniej więcej. Kurwa, no Alex teraz musi dać. O, dał. Okej.
Alex dropnął.
Okej.
No to jest mi złotówka różnicy. Chyba ja. Nie.
Kurwa, złotówka. No ja pierdolę, tak blisko.
Dobra, kończymy tą znajomość. Kończymy z tą znajomość.
15 złotych zaważyło przed wszystkimi wygranymi. 2 razy po 7 złotych i raz złotówka.
Patrzcie, tak to się robi, kurwa. Na razie.
Właśnie, widzowie, pamiętajcie, jeśli czujecie, że jesteście uzależnieni od hazardu, dajcie sobie blokadę. Tak, dajcie sobie blokadę, wtedy nie będziecie więcej pieniędzy tracić, tak. Ale jak już wpłacacie i chcecie kręcić, wiecie, że macie ochotę, to z kodem Woszyn można tutaj wpłacać.
Nie wpłacajcie tam pieniędzy, to gówno chuj jest. Nie, tam chuja leci z tej Łoszyn, z tej Majsi to leci, kurwa, z Łoszyn chuja leciało.
<laughs> Niestety będę musiał zmutować tego użytkownika.
Na chuja zmienię ten kod.
Nie, no nic.
Jebać te kurwa.
Tak. Było losowanie giveawayu, w tym odcinku niestety giveawaya nie będzie, bo no jak widzicie budżet nie pozwala i <laughs> u Paco też budżet...
No, bo przegraliśmy wszystkie pieniądze.
Chyba że ty tam miałeś, chyba 4 złote.
Zablokowałem stronę, kurwa, na zawsze.
A, no tak. No, niestety. Nie będzie giveawaya w tym odcinku.
No jebać was.
Więc dzięki za oglądanie, komentujcie, lajkujcie. Giveaway będzie w następnym odcinku prawdopodobnie. Trzymajcie się, cześć.